Chcesz się odpalić, Boże.
Dobra, odpalaj się i...
No ja też odpalam streama, proszę mi tu grzecznie poczekać.
Przygoda.
Nie. O, dobra, hej.
Mhm.
Witam wszystkich serdecznie w tajnym laboratorium Hubertowa Moszkowa.
Ale jeszcze nie zaczynamy, czekamy na Huberta.
AB.
Jestem.
Nie będziesz.
No, witajcie, witajcie.
Jest
Ej, przecież
O,
Hubert
Ale żeby
jest
przecież.
odpalić.
Hubert!
Hubert już dawno był.
Jest Moszkow.
No.
Jaka ślepota.
Witam serdecznie.
Odpaliłeś, Hubert?
Ja mogę się podzielić moją bagietką.
No, więc witam wszystkich.
Bagietę,
A ja
Dobra, w takim razie
dawaj bagietę.
mam bagietkę czosnkową.
zaczynamy, elo, elo.
Ekipa AB'ego 3-0? To która jest twoja ekipa AB w końcu?
A, już nie...
To nie jest moja ekipa nawet.
Wyrzuciłeś nasz AB z ekipy. No super.
To jest ekipa Gabora i
A, dobra, dobra,
To jest ekipa...
Gabor nawet nie wchodzi.
AB, dobra.
Tak.
Nie ma czegoś takiego jak ekipa Gabora.
No co? Ja się do was nie przyznaję.
AB mówi, że są tylko ekipy AB'ego.
A ja specjalnie wyszłam z Lola, żeby tutaj wbić i z wami pograć.
Nawet jak AB'ego już wyrzuciliśmy, to nadal jest ekipą AB'ego.
No i no to dobrze.
AB mówi, że to jest jego ekipa. Tak
Nie,
Demon masz plusika.
się chwalił.
nigdy tak nie powiedziałem, Jezus Maria!
Znaczy, AB zajmuje się tą ekipą, ale Gabor stworzył tą ekipę.
No wiesz ty co?
<laughs> Zaczynamy. O nie, jestem hard systemem. Mam przegwizdane, ale przynajmniej mogę tak sobie przeglądać. O, jak fajnie skonstruowany w ogóle ten. Jak to się nazywa? Dobra, idziemy do lighta, co nie? Light, light, light. Idziemy się poznęcać nad Ej, VGZ, kim jesteś?
Halo?
VGZ, kim jesteś?
O, cześć, ja jestem jakimś psem.
Uuu, to jesteś pewnie... No pewnie jesteś na górze, co nie? Gdzie jesteś dokładnie? Tesla?
W tym ciemnym.
Tesla?
Tak, przy Tesli.
Gdzieś było cię, ale nie zgubiłem cię.
I mogę wchodzić do tego. Idę do windy.
Ale zjechałeś już windą?
Będę wchodził do klasy D.
Zjechałeś już windą, czy nie?
Chociaż nie.
Zjechałeś już windą? Bo ja cię obserwuję, ale cię nie widzę. Gdzie ty jesteś?
Nie, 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 nie. Ja jestem teraz w Light Zone, będę zabijał MTF.
No to gdzie jesteś? Muszę iść za tobą, żeby punkty zdobywać.
Zabiłem jednego MTF-a. Jestem w Light Zone przy checkpoincie.
No to w light czy entrance? Jesteś w wyjściowej.
To jest... Tak, to jest wejściowa już.
Ja pierdzielę, to co mówisz, że light? Light jest...
Mówię checkpoint.
Ale light to jest najniższa.
Bo wychodziłem stamtąd, ale już przeszedłem.
Gdzie jesteś, gościu? Checkpoint czy gdzie?
Checkpoint do entrance.
Dobra, teraz cię widzę, nareszcie.
O.
Dobra, nareszcie cię widzę.
Dobra. Ja pójdę do klasy D.
Muszę cię śledzić, żeby wiesz, żeby ci pomagać, co nie? Wiesz jak jest, ale...
No dobrze idę?
Ej, ale wejście niżej było na wprost checkpointa, wracaj tam.
Dobra.
Wracaj, wracaj.
Kieruj mnie, kieruj.
I tutaj na wprost, i tutaj, i tu w prawo twoje, o właśnie, tu.
Dobra, dobra.
Dobra, ja czekam na dole już.
Okej, okej.
Dobra, chodź tu, chodź tu. Dobra, będę...
Mi przyzwać windy chociaż.
No, będę ci pomagać. Chodź tu na dół.
Ale miło się złożyło, że akurat ty mi pomagasz.
A, widzisz, bo jestem pomocną duszą, tak tam nie mówię. Dobra, czekam tu w środku. Pospiesz się szybciutko, to ci pomogę.
Team dobrych kolegów, już jestem.
Chodź, chodź, chodź. Chodź tutaj, VGZ-ku.
Czekaj, wyślę na górę windę.
Chodź tu, VGZ-ku, pokażę ci, jak wygląda to laboratorium.
Dawaj, zniszczymy ich.
Chodź, VGZ, pokażę ci, co w trawie piszczy. Dobra, VGZ.
Pokaż, pokaż.
Dobra, teraz powiem ci, że... No nie wiem, gdzie chcesz iść? Powiem ci, poczekaj, po co ja sprawdzę mapę.
Nie, cicho, typie.
Prosto.
Są.
O, elegancko.
Tutaj mam.
Dobra, bierz go. Dobra, zaraz ci pomogę.
On tak trochę boli.
Dobra, dobra.
VGZ boli.
Idą przede mnie, czyli na prawo od...
Uważaj, są tutaj, za tobą. Za tobą jest.
Widzę, widzę.
A, zamknąłem drzwi elegancko.
Okej, okej.
Ktoś się nazywa kooperacja. Rozszarp. Jest tutaj, cofnij się, jest tutaj. Jest w tym korytarzu, rozszarp go.
Widzę, widzę.
Króciutko, dawaj. Dobra, ładnie. To się nazywa kooperacja.
Dobra, jest tam ktoś, czy nie? Już nie, okej.
Nie, już tu pusto jest, możesz wracać.
Pięknie, Bladii.
Dobra, będę ci pomagać, co nie? Dobra, poczekaj chwilę, pokażę ci, gdzie iść może, bo chcę, żebyś poszedł do...
Dobra.
Zaczekaj sekundkę, bo tak chodzi szybko, że ja nie mogę...
Jestem przy łazienkach. Dobra.
Dobra, wiesz co, nie, poczekaj, bo ja nie wiem, w którą stronę mam patrzeć. Gdzie są łazienki? W którym kierunku?
Tutaj, tu.
Tutaj? Dobra, to tu w prawo idź w takim razie. Tu, Bo tu będzie ulepszarka, z tego co pamiętam.
Okej.
O, lol, poszło mi gdzieś. No, dokładnie. I tu... Tu jest ulepszarka? Nie, tu jest zbroja. W drugą odnogę pójść, w drugą odnogę pójść, wiesz?
Nie. Okej, okej.
W drugą odnogę i tu jest ulepszarka, 900 ten 14. A nie, tu nikogo nie ma, lol. Gdzie oni poszli? Wiesz co, poczekaj, ja ich poszukam może, bo nie wiem, gdzie oni są teraz.
O. Dobra.
iLock, ja ich poszukam. Oni chyba wszyscy są, wiesz co, nie wiem, czy oni stąd nie powychodzili wszyscy, szczerze mówiąc.
Może pójdę do... Aha, to ja pójdę może do checkpointu, nie do checkpointu, tylko do windy.
Ta, wychodzimy stąd, nie ma tu chyba już nikogo.
Dobra.
Nie widzę nikogo w każdym razie. Kogoś słyszę, ale to chyba tylko ty, co nie?
Dobra, chyba dobrze idę. Tak, tak, tak. Dobra, jestem już przy windach.
Nie, jest tam, jest naukowiec jeden.
Gdzie?
Gdzie jesteś? Tam, gdzie zabiłeś tych ocalałych, tam jest.
Przy windach. Dobra.
Możesz się cofnąć. O, idź prosto. Idź prosto, dokładnie. Idź, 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 idź. Idziesz prosto? O, idziesz ładnie, goń go, tak, jest tutaj, właśnie tutaj.
A.
I jest tam, jest tam, prosto idź, tak, cały czas prosto. Idź za nim, prosto, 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 dawaj, bierz go. Bierz go, piesku, dawaj, tu po lewej, bierz go, dobra.
Mam go.
Wejdę tam do środka, dobra, ja ci otworzę, nie przejmuj się, ja ci otworzę, nie przejmuj się.
O, ma karabin. Dobrze, dobrze.
Właź sobie. Rozszarp go tylko, szybciutko.
Już go rozszarpuję.
Kurde, nie zdążyłem zamknąć, ajajaj.
Dobra, dobra, rozszarpuję go. Jakoś za szybki jest.
Dobra.
Szybki strasznie jest.
Kurde! Jest, króciutko.
Mam, dobra, mam.
Króciutko, dobra.
Dobra, wracam do windy.
Dobra, do windy wracaj. Dawaj do windy, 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 wracaj do windy.
Ładnie, Bladii. O nie, to nie tu. Dobra, dobra. Teraz długa by była droga prosto.
Wracaj do windy, bo oni będą mnie hakować za chwilę, a bym tego nie chciał, żeby mnie skakowali.
Okej, okej.
Ja nawet nie widzę, jak wygląda hakowanie mnie, więc...
Dobrze, dobrze, już.
To było chyba tu. Dobrze pamiętam.
Nie. O, tak, tu jest, dobrze idziesz, dokładnie. I to jest wyjście, dobra. To się widzimy na górze.
Pięknie.
Ja już czekam na górze jak coś.
Dobra.
Tutaj mamy te oddziały, od razu ci mówię, że są te oddziały MTF-u na wprost, bo zaraz jak wejdziesz tą windą, to tak.
Na górze?
Ale dobra, spoko, rozszarpiesz ich.
Okej.
Tam przy wejściu są, co nie? Jak wejdziesz windą, to są na wprost.
Dobra.
Jak tutaj do środkowego pomieszczenia przypadkiem by weszli, to ja mogę zrobić turbo zamknięcie, bo mam tutaj taki specjalny przycisk jak turbo zamknięcie. No.
Dobra.
Wiesz co, schowaj się tutaj gdzieś za rogiem, po prostu. Nie, nie idź tam, bo ja tu zrobię turbo zamknięcie, jak oni by tu wbili.
Dobra, widzę, widzę, widzę.
Niech wejdą tutaj do środka. Ja tutaj wejdź do środkowego pomieszczenia i gdzieś sobie stań tutaj, o. I zaczekaj chwilę. Niech oni wejdą do środkowego pomieszczenia. Ja zrobię turbo zamknięcie.
Dobra, dobra.
Mnie rzadko to się udaje ten zdobyć, więc może się teraz uda. Muszę tylko wbić tutaj. No chodźcie tu. Co się boicie? Chodźcie tu.
Chyba nie wejdą.
Nie, idą, idą, idą. Spoko, idą, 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 spokojnie.
Ile jeszcze klas...
Idą na spokojnie po prostu.
Żyje jeszcze jakaś klasa D?
Zabij.
Nie no, serio.
Zabij go. Rozszarp go na kwaśne jabłko.
Dobra.
Easy. Króciutko. Dobra, ładnie rozegrane. Dobra.
Dobra, naprzeciwko mnie jest. Widzę, widzę, widzę.
Tak, są tutaj. Możesz iść, ja zamknę z drugiej strony. O kurde! Dobra, zamknąłem.
Ej!
Dawaj, rozszarpuj go.
Ej, ej.
Kurde, nie udało się. Uciekł. Kurde, bo oni czasami tak biegają, że...
Zabiję go, zabiję go.
Ajajaj.
Zamykam, kurde, gałgan, nie.
Dobra, gonię go.
No.
No i pięknie, ugrane.
O, siema.
AB zginął jednak.
Ej, czemu klasa D wygrała? A, bo jedna uciekła.
AB.
Ta.
A to, kurczę. A i tak była ładna runda.
Jeden się wydostał.
Mi się podobało. Całkiem kooperacyjna VGZ. Rozwaliliśmy ich na kwaśne jabłko. Króciutko.
Easy.
Bęk, SCP znowu górą. Zwycięstwo z premedytacją to się nazywa.
Kooperacja Bladii, to było dobre.
No. Załatwiliśmy ich na kwaśne jabłko. Gitara, siemo, takich rozwaliliśmy. No, pytacie się o kogoś? Pamiętajcie, to jest ekipa Ebiego, więc spamujcie Ebiemu koniecznie, kto jest kim. On zna każdego. Tylko Uno, Jimmy, to SCP? Typie, to są legendarne gry, które już od kilku lat są z kanałem, a ja dorastałem razem z nimi.
Jak zginąłeś?
Dokładnie.
Zabił mnie CI.
Aha.
Króciutko.
A, dobrze ci tak.
Jednego zabiłem, drugi mnie zabił.
Jak go zabiłeś?
Tak, I did it.
No miałem broń.
Byliśmy w windzie i posłużyłem się Ashmodejem jako baita, a potem
O kurde, czy nie zdążyłem cię zabić.
No nie zdążyłeś, przykro mi.
W ogóle przykro mi, bo kurde debile z mojej własnej drużyny, już nie pamiętam, kto to jest, dlatego nie chcę.
No patrz, ignorował mnie.
Ale generalnie stawali mi przed tymi, więc mogłem albo ich zastrzelić, albo ścianę strzelić.
Przepraszam za spam na Steamie.
Hubert, nie wyzywaj ekipy Eybiego.
Wszyscy mówią, o, naukowiec, naukowiec, biegniemy z naukowcem. Mówię, zejdźcie mi z linii, kurde, strzału.
No bo to jest ekipa Eybiego. Dobra, kogo my tu mamy?
O.
Jest i on, AB.
Nasza drużyna, kurde.
Jest i AB, znany na cały świat jako pogromca desmoków. AB, jak się czujesz? AB, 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 AB,
A, B, A, B, A, B, A, B,
A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B,
A, B, A, B, A, B, A, B, A, B,
A, B, A, B, A, B, A, B, Po prostu A, B, Po prostu A, B,
A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B,
A, B, A,
A, B, A, B, A, B, A, B,
A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B.
A, B, A, B, A, B,
Chodźcie, wiem, gdzie jest ulepszarka.
A, B, A, B, A,
Dobra, chodź, no tutaj poczekamy na niego, VGZ, na górze, chodź.
Co to za farsa?
Co się dzieje?
Co to za farsa?
Dobra, AB, gdzie teraz idziemy? Dobra, za AB.
Chodźcie, ja wiem, ja wiem. Chodźcie za mną.
Na dole jest fajna miejscówka.
A, B,
AB.
Chodźcie, pokażę wam.
Ja mu ufam.
A, B,
No chodźcie. VGZ, No chodź, zaufaj mi.
A, B.
Dobra, chodź AB, chodź VGZ, poczekamy na niego tam na zewnątrz, chodź.
Dobra.
Tu na niego poczekamy.
O nie, Bladii.
Poruś, za to, że mnie prawie zabiłeś. W poprzednim tym.
Hubert go przekopuje, chodźmy.
D po prawej, D po lewej.
O Boże.
Ej, B, ej, B!
Po lewej, idę po prawej.
Nie mnie, ej, mnie, ej, biego, ej, biego!
Bloody! Wracaj tu.
Siemaneczko.
O, cześć.
Dobra, poddaję, jakby co, jestem poddany.
Siema.
Ale uciekam przed potworem.
Ej, dobra, chodźmy.
Zwiążcie mnie, przyjemnością się dam związać.
Tak, to jakiś pies głupi. Dobra, czekaj.
Dobra, dobra, możecie mnie aresztować, co chcecie, ale zabierzcie mnie stąd, bo jest horror jakiś tutaj.
Nie ma problemu.
No, naprawdę.
Hubert nie dostał smakołyku i się wkurzył.
To tak, generalnie współpracowałem z Abim. Dzięki moim wzorowym wskazówkom Abiemu udało się zdobyć broń, więc jest uzbrojony jakby co. No, nie oszukujmy się.
Tak, ale chyba już nie żyje, bo go Hubert zjadł.
Gdyby, ja znam tą placówkę jak własna kieszeń, trochę go prowadziłem, muszę przyznać. I nie gdyby moja wzorowa postawa i generalnie znajomość placówki oraz wsparcie duchowe w życiu Abi sobie nie poradziłby w życiu tak, jak sobie poradził. Naprawdę.
<laughs> No tak, pewnie.
Wspierałem go cały czas podczas całej jego wyprawy po Light Zone.
Ej, zawsze musi mieć jakąś parę.
Chodziłem za nim i dodawałem mu otuchy. No, on mi wręcz dziękował po tej całej akcji. Mówił, że beze mnie nigdy by nie zaszedł tak daleko, jak zaszedł, ale jakby to ująć, no niestety został zaatakowany przez gigantycznego, ogromnego psa. Nazywany inaczej Bolo. Dobra, tak się nazywa ten pies, no.
<laughs> O kurde. <laughs> To ogólnie zjebaliśmy,
<laughs> Nie moja wina, że był.
Gdzie idziemy w ogóle?
trochę spieprzyliśmy, bo Bolo nie daliśmy smakołyka, dlatego teraz wszystkich zjada.
A, to wszystko to wyjaśnia całą sytuację. No nic, dobra, gdzie idziemy? Tutaj?
Ogólnie to przydałaby nam się... O, pies, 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 pies!
Co jest, Bolo? Bolo?
Bolo przyszedł.
O nie, mamy przegwizdane.
Bolo ugryzł tam kogoś.
Dobra, musimy uciekać stąd szybko. Musicie mnie stąd wyprowadzić i odeskortować.
Tak, dobry pomysł.
To jest jedyna droga ucieczki.
No to
O.
Wypiłbym tą kolę.
entrance'a już minęliśmy.
Nie mam...
Tylko niestety karty nie mamy, ja bym wypił tą kolę z chęcią.
No nic dziwnego, każdy by ją wypił. Coca-Cola, nie wiem, czy wiecie dlaczego ona dodaje tyle energii? Dlatego, że jest kokainą.
No.
No, to jest ta prastara, która...
A to każdy wie.
No, która jeszcze była z kokainą. To prawda.
<laughs> Tak, kola z kokainy.
No.
Miam.
Dokładnie. Tak to wygląda.
Każdy wie, że kola jest z kokainy.
Dokładnie, jest z kokainą, bo kiedyś dodawali kokainę, to jest ta właśnie stara, jeszcze z kokainą. Dobra, gdzie teraz Bolo?
Ej, ma ktoś kartę, żeby to otworzyć?
O!
No nie, ja jestem związany, więc ciężko by było, gdybym miał kartę.
O!
A Vexi ty masz? Właśnie, trochę...
No nie.
Ale my jesteśmy mózgami, nie wzięliśmy karty, żeby to otworzyć i teraz jesteśmy tu uwięzieni.
<laughs> Ale mam lepszy pomysł, chodź.
Ej, to może chodźmy do Light Zone'u, tam jest Light Zone, chodźcie.
O, dobra, dobry pomysł.
Chodź tędy.
O, nie, nie strzelaj, czemu we mnie strzelasz, ja
Ej, co
Okej.
jestem
strzelasz ty?
Dobra,
związany?
Uspokój tryharda, dobra.
przepraszam.
No.
Okej.
Ma ktoś może kartę tutaj naukowca lub
Mam apteczkę.
A
Będzie BBD 5
cokolwiek?
ma właśnie masz kartę do tworzenia 096?
zł. Mam o piątkę.
Uuu, dziękuję ci za donajcika, Bluetooth, tu piąteczka dla
To chodź.
O, dobra, idziemy.
ciebie.
Pora cię wykorzystać.
Wielkie dzięki za donajcika.
Nie chodź.
O, 0,5, legendarna karta.
No. Patrz, tu jest super kraina
Uuu.
Dobra, weź tu zamknij.
świeżaków.
Dobra, chodźmy po Coca-Colę, bo chcę się napić.
Ale nie idziemy tu.
O nie, to jest...
O nie, to Bolo! Mam przegwizdane! Tylko nie Bolo!
Wracaj tu.
Bolo!
Bolo.
Klasa D.
Boże, Bladii Bolo!
<laughs> F. Nie moja wina, że tak miał na imię.
Alt F4.
Bolo.
Witajcie.
Bolo.
Bladii, gdzie zniknąłeś?
Bolo.
Ja umarłem.
Bolo.
A szkoda. No. Ach, ale była dobra runda. O, dzień dobry.
O, żyjemy.
Dobra, dostałem... Nie wiem, czy wiecie, dostałem taki cynk od reszty, że w placówce jest groźny pies, którego nazywają Bolo. Ej, no bez jaj, czemu ktoś rzucił granat?
Ale ja ich nienawidzę.
Ej, co to ma być? Tak się robi.
VGZ.
O nie.
Jezus.
Ej.
Zbanowałbym go.
Ej, to było słabe.
Sprawdzałem, czy da się przytrzymać tylko i wyleciał od razu.
Ej.
VGZ.
Co za głupota.
Gdybym miała uprawnienia.
VGZ.
Omamił VGZ.
Jak mamy pokonać Bolo, jak ty właśnie nas zabiłeś? No.
Dziękuję bardzo, byłem dowódcą.
Dobra, tak więc teraz jestem dowódcą. Więc jeszcze raz powtórzę, mamy zadanie wyeksterminować groźnego psa Bolo.
Jeszcze raz powtórzę.
Dobra, AB, jesteś moją mianuję cię na prawą ręką.
Ej,
Mnie.
Bo jestem jakiś lamusem.
Nie szkodzi, AB, jesteś moją prawą dłonią teraz. No, twoim zadaniem jest chodzić za mną, a ja będę cię wspierać mentalnie.
Pamiętaj, AB, może jesteś najsłabszy, ale najsłabszy z naszych.
No, ej, ale pamiętasz, jak ci pamiętasz te czasy, jak byliśmy kiedyś klasą D i ci pomagałem? To były czasy. Dobra.
Każdy był...
Potem nagle jesteśmy TF-ami.
Dobra, czasy się zmieniły. Dobra, pierwsze muszę się dostać. Gdzie jest ten, jak to się nazywa? Kontrola umysłów, nie kontrola umysłów, tylko ten rozmownia przez interkom. Muszę porozmawiać z resztą świata. No.
Idziemy chyba w dobrym kierunku.
Mam nadzieję, bo potrzebuję komunikacji z interkomem. Gdzie jest interkom? Gdzie jest interkom?
Prosto.
Prosto.
I dalej prosto.
Jak chcesz interkom, to się cofnij.
Nie sądzę.
O, uwaga, tutaj będzie.
Dobra, suwa się.
Ej, a Bladii ma tutaj.
Ja wam Otworzę.
Dobra, suwa się. Suwa się, ja otworzę.
Nie mogę.
Odsunąć się. Tylko szef może rozmawiać z resztą świata.
Okej,
Nie sądzę!
Nie, ej, kurde, ty debilu! Zacięło mi się gra przez przypadek.
Mamy problem. Z pieskiem.
Ja bym go już odstrzelił.
Gdzie ten jest ta gałga? No, co to ma być? Kłócenie się z szefem? Kłócenie się z kapitanem? Nie wolno.
Króciutko z takimi.
No, króciutko.
Też.
Kurczę, no kłóci się z kapitanem się kłóci. I teraz muszę czekać 100 sekund, żeby ten pogadać znowu.
Będziemy cię, szefie, osłaniać.
100 sekund muszę poczekać, żeby przez interną pogadać? Kto to w ogóle wymyślił za chore prawo? Ja cię kręcę, a miałem do...
To jego wina.
No ej, czemu to zrobili? Zacięło mi się akurat jak biegłem, mi się zacięła klawiatura i musiałeś to wykorzystać.
O nie.
To jest najgorszy pech ever. Ebi, naprawdę ciebie lubię, ale miałeś być moją prawą dłonią, a nie moją prawą... Nogą.
A nie twoim Q.
Ja nie moim Q. Ja cię kręcę. Ashkomodei oraz Vexi Game. Sytuacja jest... Ashmodei. I Vexi Game sytuacja jest niewiarygodnie brutalna. AB popełni samobójstwo. Zapiszcie w oficjalnym raporcie.
Oj, oj, no dobra.
No.
Zdjęcie też czy bez?
Tak, proszę udokumentować. Witam cię, obcy.
Okay.
To tak, oficjalny raport, AB popełni samobójstwo. Strach, jaki po prostu, no nie wytrzymał tego stresu.
Strach Interkomowy.
Tak, stresu nie wytrzymał, straszny stres generalnie.
No.
Dobra, zostało 40 sekund.
Się.
Proszę opuścić salę interkomu, będę przemawiał teraz. Dobra, będę przemawiał. Jeszcze 30 sekund, musimy chwilę poczekać. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Poczekajcie, jeszcze 30 sekund mamy.
Inaczej kolejna osoba popełni samobójstwo.
No, lepiej, żeby nikt inny już nie popełniał samobójstwa. Mam bardzo ważną rzecz do przekazania. No, my... Jeszcze 15 sekund, musicie chwilę poczekać. 15, 14 jeszcze sekund.
Poczekajcie, ja muszę się
Dobra, to idź się odlej, a ja tymczasem poczekam jeszcze tutaj chwilę. O, ja już tak blisko.
Jezu, ale emocje. 6 sekund zostało.
No.
O mój Boże.
Dobra, zaraz tam wchodzę na dzikiego. Uwaga, będę zaraz gadać.
Ale im dogada.
Oficjalny raport, AB popełni samobójstwo, a teraz Bolo. Jakby ktoś nie słyszał, to w placówce grasuje groźny pies, który ma na imię Bolo. Dokładnie, tak ma na imię, co nie? Ale to jakby co? A tak poza tym AB opanował placówkę, oficjalny raport, a tak poza tym Bolo jest na wolności. Bolo. Ojeju, idę stąd, ale się groźnie zrobiło.
To jest przykre.
O nie.
Uratuj proszę.
Tak szybko.
Powiem, że było warto. <laughs> Wbić się w ten interkom.
Nie! O nie.
Dla takiego komunikatu było warto.
A co się stało, bo mnie nie było?
No i wygrali.
Bolo wygrał.
Ale wstyd.
Bolo.
Dobra, ja kończę ten odcinek, więc cześć, cześć.
Bolo.
Trzymajcie się.
To co, restart szybki?
Legendarny Bolo nie dostał smakołyka i postanowił.
No, restart.
Tak, restarcik.
No.